Właściciel firmy minione święta i imprezę sylwestrową zalicza do bardzo udanych, także pod względem kulinarnym.
Generalnie jemy, jemy i rozmawiamy, rozmawiamy i jemy. Oprócz tego jeszcze troszeczkę jemy. I w związku z tym ja już teraz czuję, że no tak mniej więcej 2 kg więcej niż było przed świętami.
Zuzanna Kuc, 23-letnia studentka teatrologii, ostatnio także nie liczyła kalorii.
Kiedy zobaczyłam ten zastawiony stół, to od razu zmieniałam zdanie i oczywiście jakieś mięsa, które bardzo lubię, także no na pewno dużo więcej jem podczas świąt, ponieważ wszystko jest pięknie przygotowane. No a potem przychodzi nowy rok i trzeba zrzucić te kalorie.
Ruch to podstawa spalania kalorii, ale warto też zwrócić uwagę na to, co jemy. Najlepiej wybierać produkty pełnowartościowe i niskokaloryczne. Informacje o tym, ile dany produkt ma kalorii, znajdziemy na każdym opakowaniu, pod warunkiem, że na nie spojrzymy.
Nie zwracam na co dzień na to uwagi, szczerze mówiąc. I wiem, że to jest błąd.
Bardzo kaloryczne są chipsy. 100 gramów zawiera od 400 do 600 kalorii. Czekoladowe przekąski zwykle około 500.
Na przykład, aby spalić 200 kilokalorii, osoba o masie ciała około 60 kg potrzebuje niecałej godziny szybkiego marszu.
Ale takiej informacji póki co na opakowaniach nie ma.
Mniam, mniam, mniam.
Wiem, nie wiem, proszę państwa, czy za moimi plecami zaczyna się jakiś fitness romans, to są ich tajemnice, natomiast rzecz bez wątpienia dotyczy kalorii. No bo czy wielkie wrażenie zrobi na kimkolwiek informacja, że po wypiciu jednego napoju na przykład przybiera się na wadze o 139 kalorii, jeśli mogę to tak nazwać? Raczej nie. Więc jak to zrobić, żeby jednak zrezygnować z zbyt dużej liczby słodyczy?
Ja się uzależniłam. Kontynuuję spożywanie, ale <laughs> Marcin
Oddaję to cudo.
Słuchajcie.
Łopucki nas będzie dzisiaj skutecznie odzwyczajał od jedzenia świństw, krótko mówiąc, bo
Ojej, wielkie słowa.
Właśnie, właśnie. Puść, puść, zostaw to, oddaj, oddaj, oddaj.
świństwa, przez to mam oponę. <laughs>
No dobrze, słuchajcie, bo Marcin, jeszcze jedną rzecz tylko ci powiem. Bo jak jest informacja dotycząca liczby kalorii, prawda? Jaka tam, że to 130, 1200, cokolwiek, to kompletnie nikogo nie obchodzi.
To zanim sobie przeliczymy tę informację, ile... Tak.
Cukier, mąka, mleko, drożdże.
Tak. A jakby się, posłuchaj, a jakby się znalazła informacja o tym, ile się trzeba namachać i naćwiczyć, żeby odrobić te kalorie, sądzisz, że to by zadziałało?
Pyszne. I tym tropem chcemy pójść.
200-300 kalorii.
Dobra, już nie strasz, opowiadaj.
No dobrze, to zacznijmy od pączka.
Tabliczka czekolady, 600.
Ja chętnie.
600. To co trzeba zrobić, Marcin, żeby taką 200, 360 nawet słyszałam.
200-300 kalorii. Pół godziny marszu.
I to już jest lepiej, bo tam 300 kalorii mam w nosie.
Biegu intensywnego, treningów fitness.
Ale jak już wiem, ile muszę poćwiczyć? No.
Do tego batony od 100 do 600 kalorii.
O, na przykład taki batonik.
Co to znaczy 100 do 600 kalorii w przypadku
Popularny batonik.
To jest duża dawka pustych kalorii, które po prostu trafiają do naszego organizmu.
batona? Ile muszę wykonywać pompek, żeby to spalić?
Pustych to znaczy takich, które nas nie odżywiają, tylko zaopatrują w tkankę tłuszczową.
Dojdziemy do tego. Pół litra kochanej naszej cudownej Coca-Coli. 200 kalorii. 200 kalorii.
Czyli fu.
Straszne.
Czyli bo tak nam się wydaje, że picie przecież Nie utyjemy od napojów, tak? A wręcz przeciwnie, dlatego że taka kola to jest o taki baton na przykład, albo taki pączek.
To jest niestety 200 kalorii około. To jest 600 kalorii.
No, słucham, słucham, bo zaschło mi w gardle z wrażenia.
Batony nasze ukochane, cudowne. Od 100 do 600 kalorii.
No to pokaż, co trzeba zrobić.
Ale mam też ważne, ważne informacje, że można się tego pozbyć i dlatego dla panów na przykład mamy mycie okien 240 kalorii na godzinę.
Proszę bardzo.
Słuchaj, dobrze powiedziałeś, dla panów.
Tyle można spalić.
Przynajmniej.
Odkurzanie mebli 220 kalorii.
Też dla panów.
Pisanie na maszynie 140 kalorii.
To panie mogą popisać.
Trzepanie dywanów 360 kalorii.
Też panowie?
Wchodzenie na schody 1100 kalorii.
Dzisiaj wchodzę na schody.
Zawieszanie firanek 420 kalorii.
O, czuję, że zaraz wypiję całą butelkę.
420 kalorii.
Zmywanie naczyń już tylko 149 kalorii.
A to nie piję, bo nie lubię.
Ale jak zmywarka zmywa, to też się liczy, nie?
Ale mamy też coś dla pań. Co kiepsko. Ale mamy coś i dla pań.
Szczegółowe notatki poczynione, proszę jeszcze dla pani.
868 kalorii, jeżeli trenują boks. Czołganie się 800 kalorii. <laughs> Gra w golfa 450 kalorii.
Chyba sobie żartujesz.
<laughs> Gra w tenisa 900 kalorii.
A tam się nic nie robi, grając w golfa.
Jakie przyjemne rzeczy.
Dobrze, dobrze, ja już wystarczy.
Jazda na nartach.
Zdejmij ten kombinezon, który ubrałeś, to ci tak wypycha i pokaż parę ćwiczeń.
I to nie po pączkach. Ale na przykład możemy dzisiaj zaproponować tobie na przykład wspólną zabawę. Co ty na to, Tomku?
Ja nie wiem, czy ja
Jesteś...
Ja popatrzę.
zaryzykuję zabawę z tobą.
Proszę, przejdź tutaj.
Proszę bardzo.
Zapraszam. Ja wiem, że to posylwestrowo.
Pierwszy podstawowy punkt tej zabawy: stanąć jak Łopucki.
A potem zjedz coś, żebyś wyglądał jak Marcin.
Robimy wykrok lewej nogi do przodu.
No.
No, ręce delikatnie na boki, żeby utrzymać lepszy balans.
Czyli...
Kammel i niżej na tym kolanie, no hello.
I przerzucamy prawą nogę do przodu, lewą do tyłu, czyli takie wykroki na małysza robimy
Proszę, proszę.
Nie mam pojęcia, o co chodzi.
zimowe. Hop i wyskoki.
A.
Hop i do przodu lewa.
Wiesz co? Fajnie, ja wolę na Małysza w pozycji na siedząco, bo on teraz jest
Sam sobie poskacz.
I niby prosta rzecz zimowa, sylwestrowa, a od razu czujemy, jak nam się spalają kalorie.
kierowcą. Robisz dalej.
Wszystkie te pączki, batony i inne słodkości. Jest to proste ćwiczenie, ale proszę mi wierzyć, że po 20 powtórzeniach, 4-5 seriach poczujecie bardzo mocno to w nogach. Drugie ćwiczenie jest to dosyć proste. Na małej przestrzeni możemy zorganizować stopy na szerokość bioder, lekki przysiad, ręce do przodu w celu utrzymania równowagi i robimy wyskoki do przodu, wyrzucając nogi na boki. I znowu powrót do pozycji pierwszej i wyskok. I tego typu 20 powtórzeń w 4-5 seriach da wam w kość.
<laughs> Głos ci drży, chyba też się najadłeś na święta, co?
Czasami
<laughs>
były te pączki, batony.
A jak Sylwester?
No dobrze.
Z dzidzią w domu?
Przyznaję się. Tak.
Dobrze.
Cudowny, wspaniały Sylwester. Moja córka.
Nie masz na tej liście jednej ważnej informacji. Ile kalorii spalisz, nosząc dziecko na ręku?
Proszę.
<laughs> Oblicz i czekam na te newsy następnym razem.
I to... Dobrze, to przygotuję to na pewno dla ciebie.
A zobacz, jakie bicepsy mają wszystkie mamy takich bobasów. Właśnie, o odnoszenie dziecka i o urlopach macierzyńskich będziemy za chwilę rozmawiać.
To odnoszenie od dziecka. Absolutnie.
Dziękuję.